Lata siedemdziesiąte były dekadą, w której wyobraźnia często przewyższała możliwości techniczne. Inżynierowie i wynalazcy odważali się na rzeczy, których nikt wcześniej nie widział. Czasem genialne, czasem zupełnie absurdalne. Lecz to właśnie ta mieszanka sprawiła, że ten czas był tak ekscytujący. Wiele z ich dziwacznych wynalazków jest dziś prawie zapomnianych, inne zaś potajemnie położyły podwaliny pod technologie, z których Europa i cały świat korzystają dziś w sposób oczywisty. W tej podróży wybieramy dziesięć najbardziej niezwykłych gadżetów technologicznych z lat siedemdziesiątych. Relikty, które ukształtowały kulturę, wyprzedziły przyszłość i do dziś zadziwiają nas. Niewiarygodne, że to naprawdę istniało. N. T S T A R Arcade, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem. Trójkątna konsola do gier, która wyprzedzała swoje czasy. Kiedy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku świat gier wideo stawiał pierwsze kroki, Kiko zaskoczyło opinię publiczną urządzeniem, które wyglądało, jakby pochodziło prosto z filmu science fiction T S T A R Arcade. Już sam jego trójkątny kształt wywołał sensację, ale prawdziwie fascynująca była idea stojąca za nim. Zamiast oddzielnych kontrolerów wbudowano trzy tryby gry: kierownicę do gier wyścigowych, pistolet świetlny do strzelanek i panel sterowania do klasyków takich jak Pong. Czuło się, jakby w salonie stały jednocześnie trzy automaty zręcznościowe, zamknięte w kompaktowym urządzeniu, które znacznie wyprzedzało swoje czasy. T S T A R Arcade ucieleśniała marzenie o przeniesieniu gier wideo z ciemnych salonów gier do rodzinnego domu. Chociaż czas jej produkcji był krótki i dlatego niewielu graczy mogło jej doświadczyć, stała się przez to tym cenniejsza. Rzadki przedmiot kolekcjonerski, który dziś uchodzi za symbol epoki, w której odwaga i wyobraźnia były ważniejsze niż doskonała technologia. Kto dziś posiada T S T A R, trzyma w rękach mały kawałek historii techniki, początek myślenia, które położyło podwaliny pod nowoczesną kulturę gier. dwa. Picturephone. Pierwsza wideotelefonia, która była za droga na swoje czasy. Na początku lat siedemdziesiątych Bell Telephone odważyło się na coś, co dla wielu brzmiało jak magia przyszłości. Telefon, za pomocą którego można było widzieć rozmówcę. Picturephone, oficjalnie zaprezentowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, miał całkowicie na nowo zdefiniować komunikację. Pomysł był przełomowy. Okno na przyszłość, dziesiątki lat zanim Skype, FaceTime czy Zoom stały się codziennością. Jednak właśnie tu zaczął się problem. Miesięczne koszty wynosiły około sto sześćdziesiąt dolarów, dziś to ponad tysiąc dwieście euro.
I nawet jeśli ktoś był gotów tyle zapłacić, mógł dzwonić tylko do innych posiadaczy Picturephone. Drogi luksus, na który prawie nikt nie chciał sobie pozwolić. Technologia pozostała więc fascynującym eksperymentem, podziwianym przez entuzjastów techniki, ale bez szans na rynek masowy. Mimo swojego niepowodzenia, Picturephone stał się cichym prekursorem nowoczesnej wideotelefonii. Pokazał światu, co byłoby możliwe, gdyby tylko cena, infrastruktura i czas były na to gotowe. Dziś wygląda jak relikt z przyszłości, która nadeszła za wcześnie, ale właśnie dlatego tak imponuje. trzy. Sony Walkman L dwa. Urządzenie, które sprawiło, że muzyka stała się osobista pod koniec lat siedemdziesiątych. Sony, wprowadzając Walkmana L dwa, zmieniło nie tylko urządzenie, ale cały styl życia. Po raz pierwszy ludzie mogli zabrać swoją ulubioną muzykę wszędzie. Bez dużych zestawów stereo, bez nieporęcznych magnetofonów, nie przeszkadzając innym. Włożenie kasety, założenie lekkich słuchawek i wyłączenie się ze świata. To właśnie sprawiło, że Walkman natychmiast stał się symbolem kulturowym w Europie i daleko poza nią. Jego niebiesko-srebrny design, prosta obsługa i nowa wolność słuchania muzyki w drodze uczyniły go cichą rewolucją. Walkman był nie tylko gadżetem technicznym, ale towarzyszem, który tworzył emocje, kształtował nastroje i inspirował pokolenia. Wiele późniejszych innowacji, od Discmana po iPoda, podążyło dokładnie za tą myślą. Muzyka należy do człowieka, a nie do przestrzeni. cztery. Magnavox Odyssey, konsola, która zapoczątkowała wszystko. Kiedy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku ukazała się Magnavox Odyssey, nikt nie mógł przypuszczać, że to niepozorne urządzenie zmieni cały świat gier. Grafika składała się tylko z punktów i linii, nie było dźwięku ani chipów z zaawansowanymi grami. Zamiast tego gracze przyklejali kolorowe folie na telewizor, aby stworzyć wrażenie różnych światów gry. A jednak to właśnie był początek wszystkiego. Najsłynniejsza gra Odyssey, Table Tennis, później bezpośrednio zainspirowała Ponga Atariego i nawet doprowadziła do sporu prawnego, który Magnavox wygrało. Chociaż konsola była na rynku tylko przez krótki czas, pozostawiła ślad, który Europa i świat odczuwają do dziś. Pokazała, że gry wideo nie były tylko eksperymentem, ale znajdą nowy dom. W salonie, w codziennym życiu, w życiu ludzi. pięć. Speak and Spell. Urządzenie edukacyjne, które uczyło języka w zabawny sposób. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku Texas Instruments wypuściło urządzenie, które nagle sprawiło, że nauka stała się ekscytująca. Speak and Spell. Po raz pierwszy przenośna zabawka mogła nie tylko wyświetlać słowa, ale także je wypowiadać, dzięki wczesnej syntezie mowy, która wtedy brzmiała jak magia.
Dzieci słuchały słowa, literowały je, zamieniając suche lekcje w zabawne doświadczenie. Kolorowe przyciski, prosty ekran i zaskakujący głos szybko uczyniły urządzenie popularnym, zwłaszcza po tym, jak pojawiło się w filmie E T. Speak and Spell było czymś więcej niż zabawką edukacyjną. Udowodniło, że technologia może zmieniać edukację na długo zanim istniały tablety i aplikacje edukacyjne. Dla wielu było to pierwsze urządzenie elektroniczne, które budziło entuzjazm zamiast frustracji. sześć. Pulsar Time Computer. Pierwszy cyfrowy luksusowy zegarek. Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku pojawił się Pulsar Time Computer, wyglądał jak kawałek przyszłości na nadgarstku. Jego jaskrawo-czerwone cyfry L E D zastąpiły tradycyjny mechanizm zegarowy i sprawiły, że czas nagle stał się cyfrowo doświadczalny. Ale to futurystyczne wrażenie miało swoją cenę. Zegarek kosztował do dwa tysiące dolarów, luksus, na który niewielu mogło sobie pozwolić. Nawet jeśli bateria szybko się wyczerpywała i trzeba było nacisnąć przycisk, aby zobaczyć godzinę. Pulsar zapoczątkował trend. Pokazał Europie i światu, że zegarki mogą być czymś więcej niż mechanicznymi narzędziami. Zegarki z kalkulatorem, zegarki sportowe, a później smartwatche podążały za tą zasadą. Sam Pulsar pozostał symbolem swojej epoki, śmiały, nowoczesny, ale nieco wyprzedzający swoje czasy. siedem. Polaroid S X siedemdziesiąt, aparat natychmiastowy, który uczynił magię namacalną. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku Polaroid zaskoczył świat modelem S X siedemdziesiąt, pierwszym aparatem, który mógł wywołać zdjęcie bezpośrednio po jego zrobieniu. Koniec z czekaniem, koniec z laboratoriami, koniec z domysłami. Obraz powoli powstawał w rękach fotografa, jakby pojawiał się znikąd. Ponadto aparat można było złożyć, co było eleganckie i praktyczne zarazem, szybko czyniąc go obiektem stylu lat siedemdziesiątych. Nawet jeśli technika nie była doskonała i wymagała dobrych warunków oświetleniowych, S X siedemdziesiąt fascynował ludzi w Europie i na całym świecie. Przekształcił fotografię w doświadczenie, a nie tylko w wynik. Dla wielu było to pierwsze urządzenie, które uchwyciło prawdziwe emocje. Natychmiastowe, namacalne, niemal magiczne. osiem. Atari dwa tysiące sześćset. Konsola, która otworzyła erę gamingu. Kiedy Atari dwa tysiące sześćset pojawiło się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, na dobre przeniosło gry wideo z salonów gier do salonu. Po raz pierwszy gracze mogli zmieniać moduły gier i tym samym doświadczać zupełnie różnych światów. Od Space Invaders po Pac-Mana. Ta wolność była rewolucyjna i uczyniła Atari pierwszą prawdziwą masową konsolą w Europie i na świecie. Prosty design, charakterystyczne joysticki i możliwość grania przez wiele godzin szybko uczyniły go centralnym punktem wielu rodzinnych wieczorów.
Atari dwa tysiące sześćset nie było idealne, ale zmieniło wszystko. Pokazało, że granie w domu może być równie ekscytujące jak w centrum gier zręcznościowych. Tym samym położyło podwaliny pod całą nowoczesną branżę gier. dziewięć. H P trzydzieści pięć. Kalkulator, który uczynił złożoną matematykę przenośną. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku Hewlett-Packard wprowadził H P trzydzieści pięć, pierwszy naukowy kalkulator kieszonkowy, który umożliwiał wykonywanie złożonych obliczeń w dłoni. Logarytmy, trygonometria, funkcje, wszystko co wcześniej wymagało dużych maszyn lub suwaków, można było teraz rozwiązywać w drodze. Dla inżynierów, studentów i naukowców wyglądało to jak krok prosto z science fiction. H P trzydzieści pięć był kompaktowy, precyzyjny i jak na swoje czasy niewiarygodnie potężny. Zmienił nie tylko codzienność wielu grup zawodowych, ale także zdefiniował, jak powinny wyglądać i działać nowoczesne kalkulatory. Każda późniejsza generacja kalkulatorów szkolnych i naukowych podąża jego tradycją. dziesięć. J V C V H S. Format, które zmieniło salon. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku J V C dokonało przełomu technologicznego dzięki magnetowidowi V H S, który na nowo zdefiniował codzienność wielu gospodarstw domowych w Europie. Po raz pierwszy ludzie mogli nagrywać programy telewizyjne i oglądać je później, niezależnie od czasu emisji. Magnetowid V H S oferował dłuższe czasy nagrywania i niższe koszty niż konkurencyjny system Betamax, dzięki czemu szybko się przyjął. V H S umożliwiło kino domowe, wypożyczanie filmów, nagrywanie wydarzeń sportowych, zbieranie własnych filmów. Dla wielu czuło się, jakby w salonie stał kawałek przyszłości. Chociaż V H S zostało później zastąpione przez płyty D V D i streaming, pozostaje formatem, który trwale zmienił sposób oglądania telewizji. Lata siedemdziesiątych były czasem, w którym technologia nie musiała być idealna, aby dokonać wielkich rzeczy. Wiele z tych urządzeń wydawało się niezwykłych, niedopracowanych lub znacznie wyprzedzających swoje czasy. Ale właśnie to czyniło je tak ważnymi. Za każdym z tych dziesięciu gadżetów kryje się ten sam duch: wola podejmowania nowych wyzwań, przekraczania granic i marzenia o przyszłości, zanim stała się ona rzeczywistością. Czy to Walkman, Atari, Polaroid czy V H S, wszystkie te wynalazki ukształtowały życie całych pokoleń w Europie i poza nią. Niektóre stały się kultowe, inne szybko zniknęły, ale wszystkie razem opowiadają historię ludzkiej ciekawości i niepowstrzymanego pragnienia kształtowania świata na nowo. Kiedy dziś patrzymy na technologię tamtych czasów, widzimy nie tylko urządzenia, widzimy początki cyfrowego świata, w którym żyjemy obecnie. I być może przypomina nam to, że każda wielka rewolucja zaczyna się od odważnego pomysłu.